Ilością głosów. Tak. Przechodzimy do punktu siedemnastego. Jest to projekt uchwały w sprawie przekazania dla powiatu słupskiego pomocy rzeczowej na przebudowę chodnika w miejscowości Biesowice w ciągu drogi powiatowej numer tysiąc sto sześćdziesiąt cztery G Biesowice-Ciecholub. Projekt uchwały był omawiany na posiedzeniach komisji. Bardzo proszę przewodniczący komisji o opinię. Pani przewodnicząca?
Pięć osób za.
Komisja Infrastruktury pięć osób za. Komisja Gospodarcza?
Jednogłośnie za.
Komisja Rolnictwa również jednogłośnie za.
Komisja Rolnictwa? Czy są pytania lub uwagi? Nie ma. Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma uwag, to poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto z Państwa radnych jest za? Kto jest przeciw? Kto jest przeciw? Jest głos przeciwu? Nie. Kto wstrzymuje się od głosu? Jeden wstrzymujący się. Stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty. Przechodzimy do punktu osiemnastego. Jest to projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej w formie dotacji celowej dla powiatu słupskiego na realizację robót drogowych na drogach powiatowych. Projekt uchwały w powyższej sprawie był omawiany na posiedzeniu komisji. Bardzo proszę Komisję Infrastruktury.
Pięć osób za.
Komisja Gospodarcza.
Jednogłośnie za.
Komisja Rolnictwa.
Jednogłośnie za.
Dziękuję. Czy są pytania lub uwagi? Znaczy ja tutaj mam takie pytanie, bo na komisji troszeczkę inaczej brzmiała ta uchwała, tak? Ona została zmieniona? Ale w porządku obrad radni mieliście tutaj tak jak mamy.
Proszę Państwa, paragraf pierwszy, punkt drugi. Pomoc finansowa w wysokości dwieście tysięcy złotych zostanie udzielona na przebudowę drogi powiatowej numer tysiąc sto sześćdziesiąt jeden G Ciecholub-Pustowo.
Rozumiem. Czyli dotyczy tylko i wyłącznie tej drogi i w takim zakresie może zostać ta pomoc wykorzystana przez, przez powiat, przez Zarząd Dróg Powiatowych.
To tak ma brzmieć.
Bardzo proszę.
Ja dlaczego się wstrzymuję? Muszę to powiedzieć oficjalnie, ponieważ uważam, że powiat pom- powinien pomagać gminie, a nie gmina powiatowi.
Dziękuję bardzo. To znaczy ja powiem tak, że, że, że ja, znaczy wszyscy my jesteśmy mieszkańcami tutaj gminy Kepice, powiatu słupskiego i województwa pomorskiego, tak? I, i ja jeżdżę po drodze, po drogach gminnych, po drogach powiatowych, po drogach wojewódzkich. I tutaj, ale nie, w tym momencie ja mówię, to przepraszam.
Ja jeszcze mogę dodać?
Chciałbym dokończyć tylko swoją kwestię. I wtedy oczywiście od, oddam głos. Tylko jestem w trakcie wypowiedzi. Proszę.
I dalej, dalej właśnie tyle, że teraz już zupełnie moja, moja konstrukcja wypowiedzi została w tym momencie <laughs> załamana. <laughs> Chyba, chyba jest późna, późna godzina. W każdym razie ja zdaję sobie sprawę z jednej rzeczy, że powiaty są chyba najbardziej niedoinwestowane ze wszystkich jednostek samorządu terytorialnego. Za tym idzie, że drogi powiatowe są faktycznie fa- na fatalnym stanie. Nawet taki raport N I K gdzieś kiedyś czytałem, że w najgorszym stanie są właśnie drogi powiatowe. Mieszkańca gminy nie interesuje, czy to jest droga gminna, powiatowa czy wojewódzka, on chce jechać jakby w normalnych warunkach. I teraz jest pytanie, czy wesprzeć samorząd, który... Natomiast to, co też wyraziłem na, na Radzie Powiatu kilka swoich słów, kilka swoich zdań na ten temat, to uważam, że nie powinno być takiej sytuacji, gdzie przy różnym poziomie, że tak powiem, finansowym gmin, tak, zasobności, zasobności poszczególnych gmin w powiecie słupskim, bo mamy gminę Słupsk, mamy gminę Kobylnicę i jeszcze gmina miejska Ustka, gdzie to są bardzo bogate samorządy i mamy takie gminy średnie, tak, i mamy gminy troszeczkę uboższe, jak Damnica, no my tak jesteśmy jednak mimo wszystko gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam w tyle, no trzeba sobie to wprost powiedzieć. I teraz na terenie gminy Słupsk, czy gminy Kobylnica, albo, a, a więc bogatej gminy, samorząd gminny dopłaca pięćdziesiąt procent i pięćdziesiąt procent do, do, dokłada samorząd powiatowy. I u nas, w o wiele biedniejszej gminie jest to samo, my dokładamy około pięćdziesiąt procent. I tutaj taki apel, no nie wiem, czy tutaj akurat pana starosty nie ma, natomiast uważam, że jest to niesprawiedliwe i powinno to być robione w ten sposób, że nasz udział powinien być mniejszy, tak? Czyli tych gmin uboższych powinien być no, jakoś tam, jakoś proporcjonalnie mniejszy do tych, które mają, mają bardziej zasobne, zasobne budżety. I taka prośba też tutaj do naszego radnego powiatowego, który no, w prywatnej rozmowie wiem, że, że zgadza się z tym jakby poglądem, żeby, żeby właśnie może tutaj jakąś dyskusję rozpocząć na, na, na forum Rady Powiatu, czy na forum samorządowców właśnie powiatowych, żeby, żeby tym problemem się zajęli. Bardzo proszę, pani radna teraz.
Ja chciałam się odnieść w dalszym ciągu, ponieważ jest dyskusja na ten temat. Ja uważam, że jeżeli chodzi o powiat, powiaty są stworzone po co? Po to, żeby pomagać, ja tak uważam, yy, gminie, prawda? Co będzie, jeżeli teraz yy, marszałek województwa też sobie wymyślą, że będzie gmina dopłacać do wojewódzkich, a co będzie, jak jeszcze sobie wymyślą krajówka i będziemy dopłacać do autostrad, a nasze gminne, pan był też członkiem komisji, jeżeli chodzi o nasze drogi gminne i teraz proszę mi powiedzieć, co my będziemy robić, jeżeli chodzi o gminne drogi, gdzie naprawdę są też bardzo, wiemy jaka jest sytuacja naszych dróg gminnych. Ja nie wiem, no też mają swój budżet, dość wysoki powiat i, i to jest takie moje zdanie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, panie radny, jesteśmy jeszcze na sesji. Sesja trwa. Ja wiem, że jest, jest już godzina szesnasta, po szesnastej, ale jeszcze bym prosił Państwa o chwilę cierpliwości i zachowanie powagi. Tym bardziej, że oczywiście, tym bardziej, że głos zabierze pan radny powiatowy, który odniesie się do tego tematu. Bardzo proszę.
Tak, odniosłem się, ponieważ ten temat, zresztą pan przewodniczący, będąc na sesji Rady Powiatu, przedstawił wyraźnie, że ten podział niejako dofinansowania do dróg powiatowych no jest niesprawiedliwy ze względu na zamożność gmin. My o tym wszyscy wiemy, natomiast chciałbym Państwu powiedzieć, że wszystkie drogi powiatowe, te, które mamy nowo wyremontowane, to są zadania inwestycyjne i albo to są środki unijne i środki własne, a większość tych dróg jest budowana z kredytów. W tej chwili sytuacja finansowa powiatu jest taka, że kredytów inwestycyjnych na drogi zaciągać nie możemy. Jedynie realizujemy te umowy, które są pomiędzy wójtami, burmistrzami i starostwem o pięćdziesiąt do pięćdziesięciu i w tym roku jesteśmy drugą gminą, która z tego, że tak powiem, z tej umowy skorzystała. My i Główczyce. I gdyby tego chociażby partnerskiego porozumienia nie było, musielibyśmy sobie zdawać sprawę z tego, że pięćdziesiąt procent dróg, po których jeździmy, byłoby mniej wyremontowanych. Ja się zgadzam z panem przewodniczącym, że te bogatsze gminy mogłyby mieć parytet zupełnie inny. Na przykład gmina Kobylnica mogłaby ewentualnie płacić siedemdziesiąt do trzydziestu, no to kwestia jest dogadania się. Ale w tej chwili no, ten parytet jest taki, jaki jest. Powiat zarezerwował na tego typu działania osiemset tysięcy złotych i to ta pomoc jest. Gdybyście Państwo jeszcze mieli w przyszłości jakieś wolne środki na inwestycje tego typu wspólne, na pewno powiat by dołożył i więcej dróg byśmy wyremontowali, a potrzeby drogowe, jak sami Państwo widzicie, w, w naszej gminie są bardzo duże. Ja się cieszę z tego, że jako samorząd gminy pani burmistrz i państwo radni wysupłaliście, bo to jest dosyć pokaźna kwota, bo to wspólnie będzie sześćset tysięcy i za tą kwotę uda się kolejny odcinek drogi zrobić i nie będzie to łatanie, a będzie to porządnie zrobiony kawałek drogi, a mianowicie Ciecholub-Pustowo. Natomiast tu koleżanka mówi, że to jest niesprawiedliwe, że jesteśmy bogatym powiatem. Nie jesteśmy bogatym, jesteśmy średnio zamożnym powiatem.
Jesteśmy średnio zamożnym powiatem w województwie pomorskim, jesteśmy tak w środeczku. Dziękuję.
Jeżeli mogę.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Ja jeszcze tylko tak chciałbym, na kończąc, nie chcę za dużo mówić, ale nie miałbym nic przeciwko, żeby gmina Kobylnice pięćdziesiąt procent dopłaciła do tej drogi, poszerzenie drogi e, od tego wydobycia żwirowni do Łosina, także z miłą chęcią za, mogą tylko pięćdziesiąt płacić.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby jeszcze zabrać głos w tym temacie? Numer tysiąc sto sześćdziesiąt jeden G, Ciecholub, Pustowo. Kto z Państwa radnych jest za? trzy, cztery, dłużej, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? dziewięć, jeden. dziewięć za i jedna osoba wstrzymująca się. Rozumiem, że reszta nie głosowała, tak? Nie brała udziału w głosowaniu. W związku z tym jeszcze raz i prosiłbym podnieść tą rękę do góry i chwilę przytrzymać. Kto z Państwa radnych jest za? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście głosów za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Przy jednej, przy jednym głosie. Okej. Stwierdzam, że uchwała numer